Skorpionku, dlaczego zostajesz sam? Kochasz intensywnie, do samego rdzenia duszy. Dla ciebie miłość to więź, która ma przetrwać wszystko. Ale dla kogoś w tej głębi ciężko złapać oddech. Chcesz znać prawdę, każdą myśl, każdy szczegół. Nie dla kontroli, a dla własnego bezpieczeństwa. A ktoś obok czuje się obserwowany i brak mu swobody. Twoje emocje są silne i w momencie bólu stawiasz mur, a nie każdy ma odwagę go przebić. Bywasz zbyt czujna na oznaki chłodu i widzisz go tam, gdzie go nie ma. I partner myśli, że walczysz o udowodnienie swojej lojalności, zamiast po prostu kochać. On odchodzi, bo chce czuć, że twoja miłość to też przestrzeń. Bo czasem, by pozostać, człowiek potrzebuje chwili, by być sam ze sobą. Więcej w prywatnej sesji tarota.